No to styczeń mamy już zaliczony. Co prawda było tam jakieś marudzenie, że gier jak na lekarstwo, że słabe jakieś, że drogie, że źle zoptymalizowane. Ale skoro to już za nami, to nie ma co się nad tym rozwodzić. Teraz czas na luty, najkrótszy miesiąc w roku. Widać po nim, że branża growa cały czas się rozkręca. Ale dość tego gadania, bo jeszcze luty się skończy, nim zaczniemy. Oto czego możecie spodziewać się w ciągu kilku najbliższych tygodni. Na ten widok niektórzy zagorzali fani Nintendo z podniecenia zapewne będą musieli ratować się mopem. Ulubiony taktyczny R P G po raz pierwszy w wydaniu na urządzenia mobilne i do tego jeszcze darmowy. Czy można chcieć czegoś więcej? Oj tak, z pewnością znośnych mikropłatności, bez których ten tytuł się nie obejdzie. Pierwszoosobowy survival horror, który straszy przede wszystkim mroczną atmosferą, a nie wyskakującymi z szafy potworami.
Poured himself a glass of whiskey. Mother was making supper in the kitchen.
To wbrew pozorom rzadkość.
I went to her and asked if I could have supper.
Hulający na Unreal Engine cztery Husk ma być właśnie takim klasykiem, w którym obok podszytej grozą fabuły liczy się także powolne odkrywanie tajemnic.
She told me to go ask my father. So I did.
Zapowiada się intrygująco, prawda?
And Father must have been very busy with his drinking, because the next thing I remember is lying on the floor with a bloody nose.
Tak, tak, macie rację, to już było. No ale co ja poradzę, że twórcy tak chętnie przerzucają swoje gry pomiędzy różnymi platformami. W tym przypadku sytuacja jest dość niecodzienna, bo ta odsłona Final Fantasy pierwotnie trafiła na urządzenia mobilne. Teraz zagości także na P C, za darmo i w zrozumiałym dla nas języku.
It's slowly being destroyed, Kupo, and it's all because of chaos.
Hmm, znów mnie na minę wpuszczacie. Wiecie dobrze, że ja tych japońskich kreskówek nie ogarniam. Oho, już słyszę zbierający się tłum fanów, których teraz pewnikiem do głębi znieważyłem. Czy ja tam widzę pochodnie i widły? To może powiem tylko: oto świetne rozszerzenie do jeszcze świetniejszej bijatyki. I przechodzimy do następnej pozycji. Pamiętacie rozkosznego włóczkowego Yoshiego? Na Wii U zrobił furorę. Całkiem zasłużenie zresztą, bo zabawa w świecie w całości zrobionym z włóczki była przednia. Teraz ta niezwykle oryginalna platformówka trafia na przenośne Nintendo trzy D S, zyskując po drodze nowego bohatera, psiaka Pucciego.
Krótki zwiastun tej produkcji raczej niewiele wam powie. To ten typ gry, w który trzeba zagrać, by dostrzec ukryte w nim piękno. Jako duchowy następca równie enigmatycznego Sunless Sea, Dom o wielu drzwiach trafi zapewne w gusta graczy poszukujących niebanalnej rozgrywki.
Ion, we are experiencing an irresistible gravitational pull.
A to co? Wall-E dwa? Po tytule można by sądzić, że to jakaś fabularna wariacja E T z robotem zamiast obcego.
This is not a simulation. I repeat, not a simulation.
On też chciał stale dzwonić do domu. Na szczęście tutaj mamy dwa roboty, sporej wielkości planetę i mnóstwo rzeczy do zrobienia. Od eksploracji po zagadki logiczne.
We have a lot of work ahead of us, Ion. You are a trainee on a forgotten planet. This could easily solve all of our resource problems on P one. We need to phone home.
Mroczna czeluść oceanu, bazy podmorskie jako schronienie ostatnich resztek ludzkości i krążące pomiędzy nimi łodzie podwodne. Trzeba przyznać, że otoczka tej produkcji potrafi nieźle zaintrygować. A gdy dodamy do tego jeszcze nieco strategii zręcznościowego symulatora, wszak w nasze ręce trafia tu jeden ze wspomnianych okrętów wraz z załogą. Robi się jeszcze ciekawiej. Hmm, poker w gangsterskiej otoczce. Do tego jeszcze jako darmowe M M O. Nie żebym się czepiał, ale czy takie zabawy w sieci są już w naszym kraju legalne? Dla swojego bezpieczeństwa poproszę o kolejny zwiastun. Znowu mam déjà vu. Wy pewnie też. Wystarczy jednak spojrzeć na docelową platformę, by wszystko stało się jasne. Po konsolach wreszcie przyszła pora na pecety. Cóż, lepiej późno niż wcale.
Nothing but big things. Check the hit list, how we twitch. What changed but the name? We still here, you're rocking with the best. Don't worry if I write rhymes, I write checks.
Choć ta niezwykła gra akcji przypominająca serię Dark Souls rodziła się w olbrzymich bólach, powracając do łask po niemal dziesięciu latach przerwy, jestem nadzwyczaj spokojny o jej jakość. Znacznie większe obawy mam za to o jej tytuł, bo Nioh, choć wiem, że czyta się to inaczej, to wciąż bardziej kojarzy mi się z filmem z osobliwie śmiejącym się dziadkiem niż brutalną, wymagającą samurajską rozgrywką.
W zalewie przeróżnej maści kosmicznych symulatorów zapewne w ogóle nie zwróciłbym uwagi na ten tytuł, gdyby nie jeden drobny fakt. Majstrują przy nim ludzie od Operation Flashpoint i serii Arma. Jednego można więc być pewnym, poza sporą liczbą baboli czeka nas tu cała masa realistycznych do bólu kosmicznych wyzwań związanych z badaniem czerwonej planety.
Minus ten, nine, eight, seven, six. All engines throttle up. Three, two, one.
Zaraz, zaraz, a co tu się wyprawia? Jakieś dziwaczne, kuliste stwory walczą ze sobą na arenie? Poziom wariactwa wskazuje na grę sieciową. A zauważyliście, kto za nią stoi? Studio, które dało nam niegdyś doskonale wyglądające The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Ubisoft to ma jednak nosa do urozmaicania sieciowych rozgrywek. Najpierw udało mu się odświeżyć kultowe Rainbow Six. Teraz podrzuca nam bombę z opóźnionym zapłonem, czyli For Honor. A wydawać by się mogło, że wrzucenie do jednego wora samurajów, wikingów i średniowiecznych rycerzy jest absolutnie niedorzeczne. A tu proszę, jaka niespodzianka. Radzę wam bacznie przyglądać się tej produkcji, bo coś czuję, że jeszcze nieraz czymś nas zaskoczy.
I took an oath to fight for peace. So did you. Through me, the wolves among them will rise again.
Who do you think you are?
War. I am war.
Kojarzycie tego gościa? Na pewno. Po trzech snajperskich eskapadach czwarta w słonecznej Italii zapowiada się iście wystrzałowo. A wiecie, co jeszcze oznacza powrót naszego ulubionego snajpera? Że znów zapolujemy na prawe jądro Hitlera. Oj, będzie się działo. Ktoś z was marzy o lataniu, o tym, by zasiąść za sterami rejsowego siedem trzy siedem albo lepiej Jumbo Jeta i spróbować wznieść się takim kolosem w powietrze? Dla słynnej już serii X-Plane takie scenariusze to chleb powszedni. Tutaj nic nie jest niemożliwe. Nawet pilotowanie promu kosmicznego. Oczywiście wszystko z zachowaniem ultrarealizmu, jak przystało na profesjonalny symulator.
X L Delta and follow the American thirty-three.
Polityka to niełatwy kawałek chleba, szczególnie gdy trzeba dbać o cały naród. W tej rozbudowanej polskiej strategii będziecie mogli poczuć się jak Donald Trump, waląc dekretami na prawo i lewo, chcąc uczynić swój kraj wielki. Albo też spróbować kilku sztuczek z naszego rodzimego podwórka, nie dając sobie wmówić, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
But when you're hunting, you're not just visiting.
Tak, tak, wiemy, że myślistwo jest passé, ale z tego tylko powodu nie mogliśmy pominąć tej produkcji.
You're part of it. And the wild draws you in.
Nie, skoro wygląda ona tak fantastycznie.
You step on a twig, you stand with the wind.
No dobra, koniec zachwytów. I tak większość z was nawet na ten tytuł nie spojrzy.
Everything you do leaves a mark. But then when you do see it, that moment,
No proszę, kolejna mobilna produkcja mająca aspiracje na coś więcej. Miejmy tylko nadzieję, że przeskokowi na pecety tego specyficznego miksu karcianki ze strategią towarzyszyć będą stosowne ulepszenia.
Most of our systems were destroyed. Our cruiser fell.
Pierwsze Halo Wars było totalną niespodzianką.
And survive.
Rzadko zdarza się bowiem, żeby pierwszoosobowa strzelanina stała się punktem wyjścia dla strategii czasu rzeczywistego.
And his defiance inspired others.
Dodajmy jeszcze całkiem niezłej strategii.
The Covenant had two targets in those years.
Trudno się dziwić, że dwójce towarzyszą wielkie emocje.
They almost got us.
Szczególnie, że tym razem gra nie ominie też graczy pecetowych.
They never came close.
If we don't stop him now, we leave the galaxy at the mercy of a monster.
He killed everyone I was supposed to protect. At this rate, it'll be over soon.
Już słyszę głosy zniecierpliwienia w stylu: co wy mi tu za badziewia pokazujecie? Albo kolejna gra na komórkę, dziękuję, postoję. Nie sugerujcie się jednak oprawą graficzną. Ten niecodzienny tytuł niesie bowiem całkiem ważkie pytania egzystencjalne. No, to teraz dopiero powiało nudą. Dobra, lecim dalej. Żądni chwały i bogactwa wikingowie, wielka morska wyprawa, tajemnicza kraina czekająca na podbój, bla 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 bla, no bo kogo obchodzi ta cała otoczka? Najważniejsze, że w tej strategii czuć ducha kultowego Age of Empires. I to już teraz, gdy gra wchodzi dopiero do wczesnego dostępu.
Oho, znowu wkraczamy na poletko japońskich komiksów i kultowych, dla niektórych przynajmniej, animacji. Grunt to niepewny, stąd szybka i krótka zapowiedź. Podobało wam się Dynasty Warriors? Jeśli tak, to tutaj znajdziecie podobną sieczkarnię. Klocki Lego niemal idealnie wpasowały się w gatunek gier platformowych. Ich przelotny romans z M M O zakończył się jednak katastrofą. Teraz, cztery lata po tamtych wydarzeniach, do akcji wkracza zaprawione w klockowych bojach studio. Czy i tym razem uda im się podbić serca graczy? Cóż, zobaczymy.
Your adventure. Build anything. Do anything.
Oto i bezapelacyjna perełka lutego. Tournament to bowiem coś więcej niż tylko kolejny klasyczny R P G.
W trakcie walki możesz rozmawiać z niektórymi przeciwnikami, próbując ich przekonać lub nastraszyć.
Tutaj niemal wszystko pachnie kultowym Baldur's Gate. Od rozgrywki po narratora, którym w polskiej wersji gry jest nie kto inny jak Piotr
Warto wiedzieć, kogo zabić najpierw.
Twoje wspomnienie zostaje gwałtownie przerwane.
Kiedy atakuje cię grupa, skup się na przywódcy.
Fronczewski. Jak dla mnie bomba.
Kiedy zginie, reszta może uciec lub poddać się. Jeśli mimo wszystko i tak umrzesz, w tormencie śmierć to nie koniec. Kiedy umrzesz, trafisz do labiryntu porzuconych, tajemniczego, pogmatwanego miejsca w głębi twojego umysłu. Zbadaj labirynt, odkryj nowe wątki i zwiększ swą moc, aby wrócić do życia i odpowiedzieć na pytanie, cóż znaczy jedno życie?
I tą wisienką na torcie kończymy nasze najnowsze zestawienie najciekawszych premier miesiąca. Mam nadzieję, że tym razem czujecie się usatysfakcjonowani. Bądź co bądź będzie w czym wybierać i w co grać, czekając na marcowe hity. A na razie mówimy wam do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego cyklu. Trzymajcie się ciepło.